Mercedes W dwieście czterdzieści pięć sto osiemdziesiąt C D I. Przystępujemy do testu przelewowego wtrysków. A żeby to w ogóle do tego podejść, należy ściągnąć tą osłonę, która jest pod filtrem. Żeby ją ściągnąć, najpierw no, ściągamy filtr, odła-, rozłączamy to wszystko, ściągamy tą osłonę od turbo, żeby można było w ogóle wydostać tą klapę. No i oczywiście G, zawór E G R wyciągamy. A w tej chwili mam wszystko przygotowane do zrobienia testu, czyli podłączone wszystkie rzeczy, które musiałem odłączyć wcześniej. Teraz tak, rozgrzeję silnik i podłączę mój zestaw do pomiaru przelewu wtrysków. W Mercedesie W dwieście czterdzieści pięć użyłem końcówki jeden. Rozgrzeję auto i podłączę ten zestaw. Aby podpiąć zestaw do sprawdzania przelewu, należy podłączyć w to miejsce raz, dwa, trzy, cztery miejsce przelewów wężyki, a te gniazda, gniazda, gniazda wtrysków, a wężyki zaślepić. Zaczynamy. Tak, całą aparaturę mamy podłączoną. Pod każdy wtrysk podłączony wężyk w kolejności raz, dwa, trzy, cztery. Dwa są w zestawie więcej, tu używamy tylko czterech, jak są na cztery wtryski. Więc zaślepione są końcówki przelewów, więc włączamy silnik na minutę. Zobaczymy, jaki będzie rezultat. Zaczęło się. Zaczynamy test.
Każda rur-, żadna rurka, żeby nie była zgięta. A, uznałbym to za w miarę dobry wynik, więc tak to zostawię. Więc składam wszystko i dodam, że e, robiłem tutaj następującą rzecz.
Wymieniałem jeden wtrysk. Ten pierwszy od prawej. W trzecim wymieniałem w sumie zaworek do regulacji. No, kulkę zaworku. I w czwartym też wymieniałem kulkę zaworku. No, na tyle to na dziś to tyle. Skręcam wszystko i na razie cześć.